Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.
To już jest wersja japońska. Trzecia i ostatnia wersja.
Teraz, zgodnie z zapowiedzią, niespodzianka. Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku The Price is Right. Początki. Zapraszam. The Price is Right jest dziełem y, producenta telewizyjnego Boba Stewarta, który stworzył ten program w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku dla y, wytwórni Marka Goodsona. Wtedy, to w tych czasach, Mark Goodson prowadził swoją wytwórnię jeszcze ze swoim y, partnerem biznesowym Billem Todmanem. Wszystko zaczęło się wtedy, kiedy Bob Stewart szukał w Nowym Jorku, znaczy wtedy mieszkał w Nowym Jorku, szukał inspiracji do nowego teleturnieju, aż w końcu znalazł ją w jakimś sklepie i pomyślał, a czemu by tak ludzie nie mogli zgadywać cen? No skoro tak, to idziemy z tym do szefa. Szef Mark Goodson pomysł przyjął. No i poszło, jak to się mówi. Wszystko zaczęło się dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku na antenie telewizji N B C, która pomysł kupiła. Program, który był nadawany początkowo w czerni i bieli, potem od czasu do czasu nabierał kolorków, prowadził Bill Cullen. Pierwsza wersja The Price is Right, która była nadawana właśnie od pięćdziesiątego szóstego roku, od dwudziestego szóstego listopada pięćdziesiątego szóstego roku, aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku na antenie N B C, a potem w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt pięć na antenie A B C, znacznie różniła się od tego, od tej wersji, którą mo-, możemy obserwować obecnie. Brało w niej udział czterech zawodników. Jeden mistrz, który powracał po wygraniu poprzedniego programu, oraz trójka nowych, wybranych z widowni. Program generalnie opierał się na licytacjach. Zasada była ta sama, żeby nie przekroczyć odpowiedniej prawidłowej ceny, bo ci, którzy przekroczyli, niestety yy, przekroczenie prawidłowej ceny eliminowało zawodnika. A natomiast ten, który był bliżej, najbliżej odpowiedniej ceny, ale jej nie przekroczył, ten wygrywał.
To teraz kilka faktów uzupełniających. Po pierwsze, e, w tej wersji The Price is Right do wygrania było wszystko, co możliwe. Jeśli ktoś oglądał pierwszą część filmu Powrót do przyszłości, to, to mniej więcej orientuje się, jak wyglądały produkty w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych dwudziestego wieku w U S A. No i praktycznie wszystko, co było w sklepie, można było wygrać. To jest <clears throat> jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że Bill Cullen od czasu do czasu miał urlop. W jego zastępstwie byli go, prowadziły ten program inne osoby. I tak, wśród za-, na, zastępców Billa Cullena byli Don Pardo, słynny amerykański speaker N B C, niedawno zmarły w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat, pożył sobie trochę. Był Merv Griffin, tak, ten sam Merv Griffin, który wymyślił Koło Fortuny i Jeopardy. Była Arlene Francis, pierwsza kobieta na świecie, która prowadziła The Price is Right, oraz słynny ówczesny prezenter teleturniejów Jack Narz. Jeśli chodzi o wersje zagraniczne, bo też takie były, była właściwie była jedna, wersja australijska. To dosyć skomplikowana historia, ponieważ w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym i pięćdziesiątym ósmym oddzielnie w Sydney i oddzielnie w Melbourne prowadzono dwie równoległe wersje regionalne The Price is Right w Australii. Była też wersja ogólnokrajowa w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. Przez cały rok sześćdziesiąty trzeci prowadził ją znany australijski prezenter Horrie Dargie. Ale to była krótka historia tego form-, pier-, pierwotnego formatu w Australii. Znacznie dłuższą i ciekawszą formę ma ten format aktualny. Ale to już jest temat na oddzielny odcinek. Także dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.